Epicka przygoda trzech siódemki, przybysz, naukowiec i Kulfon wyruszą na wyspę Apollo, aby pokonać cyklopa smoka czarnoksiężnika, który jest zarządem Epic Games, niszczącym system Expa. Twórcy Fortnite wraz z nowym sezonem postanowili znacząco uprzykrzyć nam życie nowym systemem wbijania punktów doświadczenia, przez który ogromnej grupie graczy po prostu odechciewa się jakiejkolwiek gry. Bazowe questy zapewniają nam zaledwie piętnaście poziomów zamiast bazowych pięćdziesięciu, a w dobie szkoły wykonywanie codziennych zadań może być naprawdę ciężkie, zwłaszcza dla tych, którzy obowiązek edukacyjny traktują naprawdę poważnie. Epicy nie idą z graczami natomiast na ugodę. Wyrzucili system osiągnięć, będący bardzo przyjemną formą zdobywania doświadczenia, a ponadto usunęli N P C-ty z naparzanki, co ma zapobiec szybkiemu wykonywaniu questów i sztucznie wydłużyć czas gry, aby epickim zgadzały się cyferki. Jest to dość surowe zachowanie wobec graczy, a ja wręcz pokuszę się o stwierdzenie, że bardzo niesprawiedliwe. Człowiek z natury jest istotą niezwykle leniwą, a więc społeczność naszej gry bardzo szybko znalazła wiele sposobów, aby obejść nieudolne decyzje Epic Games, czy to korzystając z mechaniki gry, glitchy, czy rozmaitych exploitów w celu wbijania poziomu doświadczenia. Do niedawna istniały dwa szybkie sposoby na nabijanie expa: tryb Among Us, a także zbugowane questy Fabio dające dziesiątki tysięcy punktów doświadczenia w zaledwie parę minut. Epicy to szybko zauważyli i natychmiastowo spaczowali, jednakże wszystkiego nie usuną. Hej wszystkim, z tej strony Jaju i dzisiaj pokażę wam legalną mechanikę gry, dzięki do której będziecie w stanie w zaledwie jeden dzień wbić w sumie około sto trzydzieści poziomów doświadczenia. Ja ze względu na studia mam naprawdę mało czasu na grę, mając wykłady i ćwiczenia od ósmej do osiemnastej, a więc dopiero w piątkowy wieczór zabrałem się za ekspienie i wyszło to całkiem nieźle. trzydzieści jeden poziomów doświadczenia w zaledwie godzinę. Dzisiaj więc przedstawię wam najszybszą metodę na ekspienie, a jeżeli okaże się, że wam pomogłem, to miło by było, gdybyście zostawili tutaj suba i łapeczkę w górę. Jeżeli natomiast lubicie moje odcinki, to zawsze możecie wpisać kod jajuuyt w Fortnite'owym sklepie, gdyż jest to po prostu najlepszy sposób na docenienie mojej pracy. I tak zrobiła chociażby ta widoczna piątka, jednakże ja jak zawsze nie pozostaję jednostronny i też dla was coś mam. Wraz z Instant Gaming, na którym to możecie kupić najlepsze gry w naprawdę okazjonalnych cenach, organizujemy dla was giveawaya na dosłownie dowolną grę dostępną na ich profilu. Wszystko, co musicie zrobić, to wejść w link w opisie i tam też wpisać dowolną grę, czy co tam tylko chcecie, co jest aktualnie dostępne na ich stronie i od razu weźmiecie udział w losowaniu, którego wyniki będą już w Halloween. Oprócz tego warto powiedzieć, że kupując grę z mojego linku, przyczyniacie się do tego, że konkursów będzie jeszcze więcej, także jeżeli szukacie doładowania do Xboxa, PlayStation czy jakiegoś G T A, to koniecznie sprawdźcie linki w opisie. A teraz bez dalszego przedłużania, zaczynajmy!
Aktualnie jeżeli skończymy wszystkie karty medali, to może być nam troszeczkę ciężko expić, no ale od czego macie mnie? Ta metoda działa na wszystkich dostępnych w grze N P C-tach, jednakże ja polecam wam konkretnie jednego. Szynkę, a może szychę, a może szyszkę. No tę motocyklistkę na kiju, której nazwy nie mogę zapamiętać. Cały trik jest niesamowicie prosty i od razu wam mówię, abyście wzięli do tego najlepiej trójkę znajomych, tak aby zagrać całe oddziały, ponieważ bez tego metoda będzie mniej skuteczna, no ale dalej będzie działać. Kiedy skompletowaliście już ekipę w postaci czterech graczy, to reszta to tylko formalność. Na czym to jednak to wszystko polega? Zanim wskoczycie do gry, to upewnijcie się, że nie macie żadnego aktywnego questa od szynki, szychy, szyszki, szanki. Kiedy już to zrobicie, to jeszcze raz się najlepiej upewnijcie, że każdy z ekipy ma wolne miejsce na questy, a także, że na pewno nie ma aktywowanego questa od motocyklistki. Kiedy będziecie mieć taką pewność, to pozostało wam tylko i wyłącznie wskoczyć do gry i wlecieć na kościane krańce, aby odebrać w czwórkę questa od szyszki. Teraz pozostaje wam wypełnić pięć etapów, jednakże oczywiście równie dobrze mógłbym z tego zrobić shorta i na tym mógłbym zakończyć odcinek. Ja jednak nie pozostawię was, abyście pogrążyli się w empiryzmie i odkrywali najszybsze metody na wykonanie tego questa. Grając przez godzinę opracowałem metodę, dzięki do której moje mecze trwają po cztery minuty, a w tym czasie zdobywam około jednego poziomu. Zadania od szynki są bardzo proste. Zatankuj samochód na dwadzieścia procent, przejdź pięćset metrów, zniszcz trzy skrzynki na listy, spędź autem w powietrzu minimum dwie sekundy, a także odwróć przewalone autko. Aby jak najszybciej zrobić ów zadania, wpierw udajmy się do ciężarówki na moście niedaleko kościanych krańców, bierzemy ją, wlatujemy w kościane, gdzie ją szybko tankujemy, lecimy na przyjemny, po drodze zmieniając auto na te od U R u, aby szybciej wykonać questa, tym samym dojeżdżając do przyjemnego i zaliczając tor na pięćset metrów, wlatujemy w te osiedla mieszkaniowe, niszcząc skrzynki pocztowe i tym samym na naszym koncie mamy już czterdzieści tysięcy expa. Teraz lecimy prosto do strefy obcych i odbijamy się od panelu skokowego i dzięki temu nie marnujemy czasu na znalezienie wystarczającego stromego klifu lub zbudowanie platformy. Teraz pozostaje nam wywrócić autko i jest to definitywnie najcięższe zadanie, jednakże tutaj macie prosty trik. Budujemy schodki w górę, podłogę i powolutku zjeżdżamy w dół, tak aby nasze auto się obróciło i tak oto na naszym koncie ląduje od sześćdziesięciu tysięcy do osiemdziesięciu tysięcy expa w niecałe parę minut. Oczywiście nie zawsze wszystko pójdzie po waszej myśli, bo zazwyczaj znajdą się jacyś spoceńcy, co zresztą zaraz wam pokażę. Mam dla was jeszcze jednak jeden protip.
Nie traćcie czasu na walkę ani podnoszenie waszych towarzyszy, idąc myślą polskiego klasyka.
Nie ginie.
Liczy się tylko to, aby każdy z nich wziął questa i został w grze tak długo, póki ostatni z was wykonuje zadania. Ogólnie, żeby jak najszybciej to zrobić, to możecie jechać teraz do ubocza, zatankować, a ja już pojadę kilometry nam robić.
E, ty...
I od razu po skrzynki pojadę.
Tak.
No dobra, to Mateusz szybko tankuj.
A tankujecie, tankujecie, dacie radę?
No, już prawie. trzynaście na dwadzieścia. To na przyjemność mnie będzie napisał.
E, szczerze nie dam rady.
Dobra.
Na przyjemność.
Na przyjemnym trzeba. E, niestety się nie da, bo jest te ubocze i wybuchło na e, nasz.
Dobra.
Nie!
To jadę zatankować na przyjemnym.
Mateusz.
O Boże.
No, potem te pięćset metrów nakręcić, a to jak będą dwa auta, to chyba się ponad dwa razy szybciej naliczyć.
O Jezu, ile ludzi tutaj.
Czekajcie, która jest godzina?
Dobra, dobra, robi się, robi, robi, robi.
No może, możemy...
Dobra.
Ja już robię też kilometry, bo ja też już mam e, auto. Nawet z oponami.
Bo chyba o, o, obojgu, to nie zaliczyć.
Tak, zaliczę.
Mi zaraz auto walnie. To ja zmieniam.
Mm.
To pewnie, ale teraz te skrzynki znaleźć.
Nie. E, ja nie znajdę, ja mogę nie zrobić. Chodź, ja już podjadę pod ciebie.
Też, dobra.
Nie, ja, ja na spokojnie mam auto. Teraz, teraz te skrzynki tylko niszczyć.
Tak, to ja zniszczę?
No, no,
Mogę zniszczyć?
No dawaj.
no jeszcze nie.
Żeby jak najszybciej, bo oni mają działko, no to...
Znaczy, no to działko, to, które planowaliśmy.
Masz tu.
Dobra,
Mamy to?
O, mam,
i teraz y,
Mamy.
mam, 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 mam.
tak.
Dobra, to teraz jedziemy od razu dwie sekundy lecieć.
Dwie sekundy.
Woo! Dobra. Mamy dwie sekundy skoku i teraz musimy go przewrócić od razu. Aha, oni za, na, za nami lecą.
Da.
Tak.
No naprawdę? Trzeba być aż tak spoconą r***ą w tej grze.
Tylko fabułę w G T A przeszedłem, tak to jakoś.
Oj.
No naprawdę? Aż całe morze za nami przejechał, no sz... Kur... Idę po ciebie.
Zaduszki pasożyt. Zobaczek.
Boże, co za pasożyt, co za ob...
No.
Nie wiem, giń. Sprzątamy śmieci.
<laughs>
Tak, czas ukończyć e, finalnie quest.
Tak, i udowodnić, że...
Dobra. Udowodnić, że w parę minut da się zrobić tyle expa, że iks de. No, dawaj, zrób to.
No.
Wierzę w ciebie.
A ty?
Tak, wierzę w ciebie.
Dobrze, spróbuję.
Przestałem wierzyć.
A. Super.
Dobra, i teraz powoli. Siup!
O!
I wysiadajcie z auta, żeby...
Ty! No i przewrócenie.
O, no jest. S...
No i S. No i bardzo
No jest.
No i co, wychodzi.
dużo expa w krótki moment. Hihi.
Tak.
Pog.
Dobra, jest top siedemnaście, to jakbyście dotrwali do
Nienawidzę Epic Games.